Planujemy zgodnie z terminem umowy. No, zaczniemy już co prawda w tym tygodniu, no i myślę, że w ciągu tego roku kalendarzowego na pewno stan surowy budynku będzie gotowy. No i planowany termin jest faktycznie na wiosnę i myślę, że uda się nam w tym terminie skończyć. Robimy też inwestycje trochę większe, bo tak samo i duże szkoły remontujemy i też budujemy. Także na moje oko to jest jakby tak średnia inwestycja, aczkolwiek to nie znaczy, że jakaś tam łatwa czy malutka, nie? To jest nasza trzecia inwestycja w tym powiecie. Jedną mamy zakończoną już po odbiorach, druga jest w trakcie realizacji. Już zalewamy tam fundamenty i budynek będzie szedł też do góry, też świetlica. No to jest trzecia nasza inwestycja tutaj na tym terenie i myślę, że też kolejna się uda.
Anna Kusik-Czajkowska, przyjechałam z biblioteki ze Środy Śląskiej. Jesteśmy obecnie w Rakoszycach na podpisaniu umowy na Rakoszyckie Centrum Czytelnictwa i Kultury Lokalnej. Ogólnie budynek będzie pełnił funkcję właśnie przeniesionej filii z Cesarzowic i dodatkowo to będzie biblioteka ze świetlicą, czyli tak jak powiedziałam na początku centrum. Oczywiście będzie nowy księgozbiór, część księgozbioru będzie przeniesiona z Cesarzowic, z pozyskanych środków na pewno z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego dokupimy również nowe książki. Budynek będzie pełnił funkcję właśnie czytelniczo-kulturalną. Tak jak już pani pewnie też wie, że Biblioteka w Środzie Śląskiej często organizuje różne imprezy i mamy zamiar również tutaj takie różne kulturalno-czytelnicze imprezy organizować. Myślę, że głównie dla mieszkańców, ale oczywiście pobliskie miejscowości mam nadzieję, że również będą korzystać z tego obiektu. Zresztą wszystkie imprezy, które organizujemy jako biblioteka, są imprezami otwartymi, mogą nawet osoby z Wrocławia przyjeżdżać, tak więc nie widzę tutaj żadnego problemu.
Plan jest następujący. Ukończyć obiekt do końca kwietnia 2020 roku, w drugim kwartale wyposażyć i na początku trzeciego kwartału, czyli mniej więcej lipiec, być może przełom lipca i sierpnia, uroczyście otworzyć Rakoszyckie Centrum Czytelnictwa i Kultury Lokalnej tutaj w Rakoszycach.
Będzie duża sala, która będzie pełnić funkcję świetlicy. Będą również prowadzone tam różne zajęcia, warsztaty dla młodszych, dla starszych, również imprezy okolicznościowe dla mieszkańców, takie jak Dzień Dziadka, Dzień Babci, Dzień Dziecka czy Sylwester. Będzie można też w niej zorganizować.
Już podobno sołtys zaprasza na tego Sylwestra. Już trzeba się wpisywać na listę, bo pierwszy Sylwester tutaj w Rakoszycach to będzie rok 2020, tak, 20. Pewnie będzie tak oblegany, że jak się teraz nie zapiszemy dzisiaj, to nie załapiemy się po prostu. Ważnym elementem tej inwestycji, tego przedsięwzięcia jest przeniesienie świetlicy do nowego obiektu, łącznie z biblioteką, a tutaj bardzo potrzebne uwolnienie tego pomieszczenia na garaż dla samochodu dla OSP Rakoszyce. Oni mają w tej chwili dwa auta i obydwa auta mieszczą się w jednym niestety tylko garażu. Bardzo im to utrudnia wykonywanie tych wszystkich czynności tej służby. No i będąc tutaj wielokrotnie na uroczystościach strażackich, bardzo jasno wyrazili tą potrzebę. No i oczywiście to będzie naturalna konsekwencja. Wybudowanie nowego obiektu i przejęcie tej właśnie świetlicy obecnej przez OSP i wstawienie tutaj auto. Oczywiście po adaptacji, doposażeniu, odpowiednim stworzeniu wizerunku. Tu będzie po prostu w tym miejscu wyłączna siedziba i remiza OSP Rakoszyce.
Policzyliśmy szacunkowo, że wartość inwestycji to jest około 2 miliony 190. Z tego pozyskaliśmy 1,5 miliona środków. 500 tysięcy jest w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich oraz 600 tysięcy w ramach środków krajowych z Biblioteki Prus od Ministra Kultury.
Czy jest to nasz naprawdę duży sukces? Pracowała i tutaj Monika Nato, i Justyna Dudek, i cały Wydział Promocji i Rozwoju Gminy i przede wszystkim, i to trzeba podkreślić tutaj, Biblioteka Publiczna, bo bez biblioteki, bez pani dyrektor, bez ich zaangażowania, bez ich wejścia w ten projekt nie byłoby tego po prostu projektu w takim wymiarze finansowym, w takich środkach zewnętrznych. Bardzo biblioteka pomogła tutaj dla Rakoszyc, ale oczywiście korzyści dla Rakoszyc i dla biblioteki są równomierne, bo Rakoszyce otrzymują obiekt nowoczesny, bardzo funkcjonalny, a biblioteka będzie mogła przenieść filię z Cesarzowic z takiego już naprawdę złego obiektu, przeznaczonego być może trochę do remontu, ale trudno inwestować w obiekt stary, jeżeli można wybudować obiekt nowy. I to jest wielki sukces i to trzeba tutaj jasno powiedzieć. Bardzo trudno było pozyskać środki finansowe. Walczyło, ile łącznie wniosków było w tym projekcie?
Około 160 z Dolnego Śląska. Na liście rankingowej znalazła się tylko połowa, 70, także Nie było łatwo.
Konkurencja była ogromna, nasze miejsce godne, ale to też dzięki temu, że tak jak osoby, które piszą wnioski, jak Monika czy Justyna, czy Kasia Kulesza, no muszą mieć pewne argumenty. I tutaj w Rakoszycach te argumenty były, bo działa Rada Sołecka, działa Koło Gospodyń Wiejskich, działa OSP Rakoszyce, działa LZS i ta aktywność mieszkańców też bardzo pomaga w pisaniu wniosków, bo mówiąc krótko, jest dla kogo budować. Jest dla kogo budować.